To jest kamerka, którą można robić takie ujęcia, ale też takie. Mowa o Insta trzysta sześćdziesiąt X trzy, czyli już trzeciej generacji kamerki z możliwością nagrywania w trzystu sześćdziesięciu stopniach. Na początek może szybki przegląd tego, co mamy w zestawie. W wersji podstawowej jest kamerka, pokrowiec do jej przenoszenia, ściereczka do przecierania obiektywów oraz kabelek do ładowania i w zasadzie to tyle. Dlatego jak już coś, to polecam dokupić chociaż kijek, a najlepiej dołożyć do wersji Creator Kit, bo wtedy dostajemy dwie osłonki do obiektywów, dodatkową baterię oraz kijek i trójnóg, dzięki czemu możemy robić ujęcia bullet time jak z początku materiału. Są to moim zdaniem niezbędne akcesoria do tej właśnie kamerki, a przynajmniej ten kijek Invisible Stick. Ogólnie wybór akcesoriów jest ogromny. Są uchwyty na motor, uchwyty na klatkę piersiową, na głowę, na TikToku popularne są ujęcia z trzymetrowego kijka. No to już jednak kwestia potrzeb, no i zasobności portfela, więc sami musicie tutaj zdecydować, jakie akcesoria są Wam potrzebne. Ja i tak najczęściej korzystałem z tego krótkiego kijka, który możemy rozłożyć do stu czternastu centymetrów. Warto też zaznaczyć, że na spodzie mamy gwint statywowy jedna czwarta cala, więc niekoniecznie muszą to być akcesoria dedykowane do tej kamerki, tylko mogą to być też rozwiązania przeznaczone do innych kamer sportowych. Albo jest też możliwość zamontowania jej po prostu na statywie. A teraz przejdźmy do jej budowy. Na wstępie warto zaznaczyć, że jest wodoodporna do dziesięciu metrów, a dodatkowo możemy jeszcze dokupić etui, z którym będziemy mogli schodzić głębiej. Ale spoko jest same to, że obudowa w jakimś stopniu jest wodoodporna bez konieczności dodatkowych obudów. Kamerka jest prostokątna, w sumie jest niewielka, łatwo mieści się w dłoni. Na jednym boku mamy klapkę z baterią, tu też jest slot na kartę pamięci. Pod drugą klapką jest złącze U S B C do ładowania czy też przesyłania danych, a po drugiej stronie mamy przycisk włączania oraz drugi do szybkich skrótów. Poza tym są jeszcze cztery mikrofony i na froncie mamy spory ekran. Pod nim są dwa przyciski, tą kropką uruchamiamy nagrywanie, a przyciskiem obok przełączamy się pomiędzy jednym obiektywem a trybem trzysta sześćdziesiąt. Jakość wykonania jest moim zdaniem na bardzo dobrym poziomie. Dzięki temu, że ma ona dwa obiektywy, jeden z przodu, drugi z tyłu, które mają kąt widzenia po sto osiemdziesiąt stopni, to łącznie mamy widok trzysta sześćdziesiąt. Więc tak w zasadzie ta kamera nagrywa wszystko dookoła siebie.
No i później możemy to edytować i ustawiać w aplikacji, czy to na smartfonie, czy na komputerze. Ale jak już przy obiektywach jesteśmy, to warto zwrócić uwagę na to, że one tutaj odstają i ja od razu nakleiłem szkiełka zabezpieczające, bo można szybko porysować soczewkę, a niestety nie jest ona wymienna. Ale dobra, teraz przejdźmy do wideo. Dwie matryce półcalowe mają po czterdzieści osiem megapikseli i oferują łącznie dla obrazu trzysta sześćdziesiąt jakość pięć i siedem K. Tutaj maksymalnie mamy możliwość nagrywania w trzydziestu klatkach na sekundę. I to, co trzeba zaznaczyć, to że pięć i siedem K to rozdzielczość całego obrazu z dwóch kamer. Więc jak chcemy kadrować i robić zbliżenia, no to wtedy mamy rozdzielczość bliższą no już Full H D. I już tutaj ta jakość po mocniejszym zbliżeniu nie jest aż taka dobra. Przydałoby się tak łącznie, żeby było tu z osiem K. Chociaż z drugiej strony i tak jak na obraz trzysta sześćdziesiąt, to ta jakość jest niezła i mamy olbrzymi obszar, który możemy dowolnie edytować. I właśnie tutaj warto pokazać, jak ta edycja wygląda. Najszybciej i najprościej wychodzi edytowanie w aplikacji Insta trzysta sześćdziesiąt na telefonie. Tutaj nie dość, że mamy takiego TikToka z efektami innych twórców, to są też instrukcje od producenta, jak możemy wykonać dany efekt. Jest też możliwość automatycznego stworzenia wideo przez sztuczną inteligencję. Wystarczy wybrać muzykę, dodać kilka ujęć i wideo tworzy się same. Ale jest też opcja edycji według siebie samemu i tutaj zaczyna się zabawa. Jak widzicie na obrazie są takie kropki, czyli możemy ustawić, aby program automatycznie śledził ten punkt, ale możemy też klatka po klatce zmieniać ustawienia, oddalenie kadru. Łatwo też możemy wybrać, czy ma to być wideo pionowe, czy poziome i później szybko eksportujemy to na social media. Nawet jest opcja Snap, która pozwala ustalać widok kamery z pomocą żyroskopu w telefonie, czyli już po podglądzie możemy ruszać telefonem i ustalać widok, który chcemy, żeby aktualnie był ustawiony. Jednak dla wykorzystania pełni możliwości i też dla osiągnięcia najlepszej jakości wideo jest aplikacja na komputer Insta trzysta sześćdziesiąt Studio, w której już głównie manualnie możemy wszystko poustawiać według siebie. To, co jest fajne, jest też wtyczka do Adobe Premiere, więc jak korzystacie z tego programu, to jak ją zainstalujecie, to nawet nie musicie odpalać aplikacji producenta. Możliwości edycji jest naprawdę dużo i z jednej strony jest to plusem, ale z drugiej dla tych bardziej leniwych najlepszym rozwiązaniem i tak będzie automatyczne tworzenie wideo w aplikacji na telefonie. A powiem Wam, że te tryby automatyczne, tak jak i te tryby śledzenia, działają całkiem sprawnie. No i tych opcji jest tutaj sporo. Zacznijmy od tego, że możemy przełączać się albo na trzysta sześćdziesiąt, albo na pojedynczą kamerkę. Możemy też robić zdjęcia tutaj z opcją trzysta sześćdziesiąt. Mogą być zdjęcia w interwale czy kilka naraz. Jest opcja H D R, Timelapse. Jest tutaj na przykład ta opcja bullet time, no ale wtedy musimy mieć kijek i trójnóg, żeby nagrać te wideo dookoła nas. Jest też opcja loop recording, co jest przydatne na przykład przy nagrywaniu wideo w samochodzie, no bo ta kamerka może spokojnie służyć nam jako wideorejestrator do samochodu, więc jak widzicie, ma sporo zastosowań. A przełączając się na pojedynczą kamerkę, mamy tutaj tak samo opcję nagrywania wideo. Tutaj też jest opcja Me Mode, dzięki czemu kamerka nas cały czas śledzi i cały czas powinniśmy być w obiektywie, ale zaznaczę od razu, że żeby to dobrze działało, no to musimy mieć kijek praktycznie na maksa wysunięty, bo inaczej będzie nam ucinało trochę głowę, a przynajmniej w trybie szesnaście na dziewięć.
No to teraz możemy sprawdzić, jak zbierają też tutaj mikrofony. Kamerka powinna nas śledzić, czyli powinniśmy cały czas być w kadrze. Zobaczymy, jak to będzie działało.
W trybie trzysta sześćdziesiąt mamy do wyboru rozdzielczość pięć siedem K i tutaj mamy trzydzieści klatek na sekundę. Jak przełączymy się na cztery K, to mamy sześćdziesiąt klatek i w trzy K dostępne jest sto klatek, aby robić ujęcia w zwolnionym tempie. A jak przełączymy się na pojedynczą kamerkę, to tutaj mamy dostępną możliwość nagrywania w cztery K i trzydziestu klatkach na sekundę. Jest też trzy i sześć K i tutaj wtedy mamy sześćdziesiąt klatek, ale dodatkowo mamy jeszcze opcję przełączania się. Jeżeli na przykład nie chcemy efektu rybiego oka, to możemy sobie wybrać tutaj opcję. Wideo wtedy będzie miało mniejszy kąt widzenia, ale będzie ten efekt bardziej taki płaski, no i zbliżony właśnie do nagrywania zwykłą kamerą. Jeśli chodzi o stabilizację, to ona radzi sobie bardzo dobrze. Nie mogę doczekać się wiosny, jak zamontuję kamerkę na jakąś nową hulajnogę i pojadę nią w teren. Wbudowany ekran jest wygodny. Widzimy na nim siebie, czy tam po prostu to, co chcemy nagrać. Jest on dotykowy, a samo menu jest proste i przejrzyste, ale też daje sporo możliwości zmian. Zaczynając od trybów kamery, poprzez manualne ustawienia kolorów, czy też nagrywanie vlogu. Chociaż wydaje mi się, że i tak większość użytkowników będzie nagrywała na trybie auto. Bateria, którą tutaj mamy, ma pojemność tysiąc osiemset miliamperogodzin i według producenta nagrywa do osiemdziesięciu minut. Mi tak realnie udało się nagrać około sześćdziesiąt siedemdziesiąt minut na jednym ładowaniu, ale wiadomo, włączanie i wyłączanie też ją trochę obciąża. Na koniec, aby wszystko było jasne, muszę zaznaczyć, że kamerkę dostałem od producenta, jednak nie jest to materiał opłacony, nie dostałem żadnych przykazów co do testowania, więc miałem pełną dowolność, aby sprawdzić kamerkę i pokazać jej plusy i minusy. No i właśnie jak o tym mowa, z plusów na pewno trzeba podkreślić możliwości, jakie daje samo urządzenie. Nagrywanie wideo w trzystu sześćdziesięciu stopniach daje ogrom możliwości edycji i pozwala uchwycić każdy moment. Dzięki dwóm kamerom nie ma problemu, czy nagrywamy to, co jest przed nami, czy nagrywamy siebie, bo po prostu możemy to później wybrać w edycji. To, jak dużo mamy możliwości, jest świetne. Jak chcemy lepszą jakość i wystarczy nam tylko jedna perspektywa, no to przełączamy się na pojedynczą kamerkę i możemy nagrywać albo tylko siebie, albo to, co jest przed nami. Chociaż mimo wszystko trzeba trochę też ponarzekać na tą jakość, no bo są na rynku inne kamerki sportowe w podobnym budżecie, które dadzą nam obraz lepszej jakości, ale za to nie dadzą nam ujęć trzysta sześćdziesiąt. Więc raczej ten sprzęt akurat trzeba porównywać do innych urządzeń, które nagrywają sferycznie. No już na tym polu, no to jest to jednak jeden z najlepszych wyborów. Czy warto kupić tą Insta trzysta sześćdziesiąt? Cena samej kamerki to koszt około dwa tysiące złotych. Do tego koniecznością jest moim zdaniem ten chociażby kijek Invisible Stick, który kosztuje dodatkowo około sto do stu pięćdziesięciu złotych. No już wtedy mamy fajny sprzęt do nagrywania, ale jednak trochę on kosztuje. A ja mam wersję Creator Kit, której koszt to coś około dwa tysiące sześćset i do tego mam jeszcze uchwyty motocyklowe za kolejne pięćset sześćset złotych. Dlatego warto przed zakupem zastanowić się, do czego ma ona Wam służyć, żeby też wybrać już na początku wersję z niezbędnymi akcesoriami, no bo później każde kolejne to jednak wydatek. Na pewno jest to kamerka dla osób świadomych, które wiedzą, jakie oferuje możliwości, a jest ich naprawdę dużo. Możemy nagrywać zjazdy na rowerze, zjazdy na nartach, możemy z nią biegać, czy zabierać ją na vlogi wakacyjne. I na pewno możecie mi wierzyć, że tego wideo każdy Wam pozazdrości, bo takie efekty nie zrobimy na zwykłej kamerce, jakie możemy zrobić na tej kamerce trzysta sześćdziesiąt. Jak podobają Wam się tego typu ujęcia i chcecie sami je tworzyć, no to polecam wybór tego sprzętu, no bo daje sporo fanu. Ja, tak jak mówiłem, nie mogę się doczekać wiosny i wypadów na hulajnodze. Zobaczymy, co się uda nagrać. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym materiale.